Kogo z was byście wyruchali, gdybyście musieli? Czyja mama jest najbardziej atrakcyjna?
Bez zastanowienia. No. Cześć, wygleci ekipa WK z tej strony. Dzisiaj odcinek Kto z nas jest najbardziej zjebany? Odcinek wymyśliła nasza ekipa, tutaj jest na zapleczu. Kto wymyślał pytania?
No w cztery osoby wymyślaliśmy pytania po prostu, więc pytania będą no, mocno kreatywne.
Powiesz może? Mhm.
A kto wyciął krzywo?
Ja.
Okej.
Czy osoba najbardziej zjebana jest wygrana czy przegrana?
Chyba w tym odcinku nie będziemy grać, kto wygrał, a kto przegrał.
Do informacji widzów, żeby wiedzieli,
Okej.
Przegra ten, kto jest najbardziej zjebany.
tyle nas oglądają.
Na przykład ktoś, kto się czepia o krzywe kartki.
Dobra, czyli to jest taki odcinek czysto informacyjny.
Tak.
Są jakieś punkty zjebania?
Lecimy.
To już ty decydujesz o tym. Albo widzowie.
To może na ekranie się będą pojawiać.
To widzowie zdecydują.
Ej, ja bym jakąś przysięgę, zaczął ten odcinek przysięgą, że każdy będzie odpowiadał szczerze, a nie pod wynik.
Okej. Przysięga hipokryty.
Tak.
Przysięgam.
Na sercu lewa, tak?
No,
Prawa? Okej.
Prawa na sercu.
zabawa, a nie.
O, Morsu się wyłamał.
Powaga
<laughs>
to powaga, kurwa.
Morsu nie przysiągł.
Nie.
Może być farmazon.
Dobra.
Pierwsze pytanie. Kto z was ma najlepszą sylwetkę?
Obecnie?
No i to jest, kto jest najbardziej zjebany? Odcinek?
Obecnie? W tej chwili.
To kto nie jest zjebany teraz?
No to w tej chwili...
Pytanie weryfikujące.
Ja postawiłem na
Pokaż, co masz.
No formę ma Robur, najlepszą teraz jest docięty.
owce, bo
Krata jest atletyczna
No ja się nie zgadzam. Saker.
<laughs> Ponczek dał mnie.
sylwetka. No bo... <laughs>
Damy screena, dobra? Jak jest obecnie. Masz z live'a tą miniaturę.
Nie no. Ponczek, dawno nie byłeś chyba na siłowni.
Ale to, że on niekorzystne... Ja wiem, że on niekorzystne zdjęcie umie zrobić, ale niech zrobi korzystne i pokaże teraz.
Dobra, damy korzystne.
Nie no, ja wiem, że ty chcesz...
Dajmy korzystne.
Ja wiem, że ty chcesz propagować ten nurt, że troszeczkę więcej tłuszczu jest okej i
Body positive.
No.
że jak krata nie jest idealnie ostra, to jest okej.
Pącz promuje body positive.
Ja to rozumiem. Rozumiem twój wybór. Nadal się zastanawiam, o co chodzi, co to ma do tego współczynnika zjebaństwa.
To są
To jest tylko clickbait, człowieku.
Może to powinien być...
The prophecy is true.
To ja łyknąłem.
Faza, że złapaliśmy cię na nasz bait.
ja wygrałem, bo mam kratę na brzuchu.
Zaraz.
Kto umarłby jako pierwszy podczas apokalipsy zombie?
Kogo macie?
Dlaczego, saker?
No tylko ty uważasz, że ja bym pierwszy umarł, a tak saker.
No.
Ale to też jest spoko wybór.
Ty, bo byś na apokalipsie zombie poszedł bronić swoich przyjaciół i byś od razu zginął. A saker zaraz
A
Nie.
za tobą, bo złapałby kontuzję, dwójka by go bolała.
Zrobilibyśmy bazę właśnie w firmie.
ostatnio tak rozkminialiśmy, że w ogóle
Schowalibyśmy się w beczce z lodem, nie?
tyle masz w tej firmie rzeczy, nie? Elektronikę, takie przyjemności, a nie mamy prawdziwej broni. No nie ma katany, nie ma...
Strzelnica jest obok i byśmy się dogadali, bo my
<laughs> Nie
No
mamy
możesz mieć prawdziwej broni.
właśnie.
duże zapasy białka i byśmy się jakoś dogadali.
No tak, no na razie nie mogę mieć.
Bo Taki kraj,
No, ta
Ale nie mamy
że nie możesz.
strzelnica obok to jest złoto, nie?
licencji na broń.
Nie możesz nawet mieć, nikt ci nie da.
Dlaczego?
No bo nie masz powodu, nie grozi ci utrata życia. Dlatego nie możesz mieć.
Mhm. Trochę pierdolisz.
Tak jest w Polsce.
Zjebem odcinka jest ponczek dzisiaj.
Metalowe kulki w kupce.
Lecimy dalej.
Kto ma największego farta w życiu?
Kurwa.
A,
Czekaj, nie mam takiej... Nic mi się nie klaruje.
Karty? Nie masz takiej karty?
Nic mi się nie klaruje, ty.
to może uzasadnię, bo to...
Nie możesz dać wszystkich, musisz dać jedną tylko.
No a jak myślę porówno.
Aj, kurczę.
Może ja uzasadnię swoją odpowiedź.
Bo my jesteśmy ekipą.
Co masz?
Owca jak kiedyś miał pierwszy samochód, BMK, później chyba tą jedynkę białą.
Nie wiem kogo dać.
I jak jeździł w centrum, to wtedy doświadczyłem jego farta.
Jakiego farta?
Że się nie rozjebał.
Że się nie rozjebał, no. Tak.
Możesz rozwinąć konkretną sytuację?
Czasami takie manewry, jeszcze może Skodą jak jeździł. <clears throat> Takie manewry wykonywał, że dziwne, że nikt mu nie wjechał w bok.
Co ty opowiadasz?
No.
To w ogóle się dowiaduję pierwszy raz o czymś takim.
Jaka historia, ty.
W ogóle, jakby to zmyślił teraz na potrzeby odcinka, nie? Ty w ogóle...
Ja dałem owcę, bo regularnie, na przykład jak jest kamera, to zawsze mu coś wyjdzie. Błażej to potwierdza za kamerą. I nawet wszyscy potwierdzają.
Kurwa, no nie wiem.
Może się nie udawać, ale będzie kamera i nagle się uda.
A to nie jest, że... A to nie jest umiejętność? To nie fart.
No ale akurat jak jest kamera, czaisz. Nie, że ci wyjdzie już po, tylko właśnie wtedy.
No wiem. Może tak być.
Jak są zawody, albo jak jest kamera. Bo no w ważnym momencie.
Szkoda, że na streamach w CS-ie nam tak nie wychodzi. Ej, nie mam odpowiedzi, kurwa.
Dobra.
To daj, przejdźmy do jakiegoś ciekawszego pytania.
Ja dam pączka. Ja dam pączka. Może decyzje fartowne czasami.
W sumie też.
Czasami też, znaczy o, a jak decyzja była zjebana, to się upiecze. <laughs>
Okej, teraz pytanie, które nie wymyślił nikt z działu filmowego, tylko po prostu byliśmy zmuszeni je napisać tutaj. Kogo z was byście wyruchali, gdybyście musieli?
No ale to jest nie poniżej pasa to jest.
Ja pierdolę. Kto wymyślił to pytanie? Kto wymyślił to pytanie?
Nie chcesz wiedzieć.
No powiedz,
No powiedz,
Ja chcę wiedzieć.
niech się skompromituje publicznie.
kto wymyślił to pytanie.
Się skompromituje.
Bo to jest bardzo dobre pytanie, żeby nas postawić w takiej sytuacji dziwnej.
Kaja.
Kaja to wymyśliła.
Była pod wpływem.
Gratulacje wyborów życiowych.
Kurwa.
Nie, mi by było obojętne, którego.
Dobra, ty. Ja chyba bym teraz ruchał Robura, bo kurwa jest najmniej obleśny z nas. W sensie jest ma BF-a ma najniżej.
Ja daję owce, bo jak już tak zwana flaga na twarz i za ojczyznę, no to on ma najbardziej kobiece kształty, nie?
Nie, no nie. A, dobra, owca rzeczywiście, chociaż dupę ma taką odstającą.
A tego nie brałem pod uwagę, nie?
Tak, no tak, no wiesz, jakbyś się przeżegnał i sobie wkręcił, nie byłoby tak źle.
To byś sobie wyobraził, jakbyś w więzieniu, nie?
To kurwy z was jebane.
Uważaj, byku, na siebie.
Ja pierdolę.
Ja Sakera lub Pączka, bo owca miałby za twardą dupę, bo ma
<laughs> Kościsty.
Ale to widzicie, co osoba inna jest inny Fetysz, nie?
Więc ja dwóch.
Tam w tym kwadracie.
Nie no, ogólnie Robur jest taki najbardziej estetyczny, ale taka chuda dupa, to wiesz, no nie wiem.
No teraz Robur jest estetyczny, no i... No... Chyba tak, no. Dobra.
Kto z was jest największym leniem?
Kurwa.
Oj.
Leniem.
No Robur nie.
Kurwa, możliwe, że to bym był Ponczek albo ja.
Dobra, no to jak mam wybrać między mną a owcą, to wolę owcę wybrać.
Ale kurwa, chyba wybiorę Pączka, a ja już chcę wytłumaczyć z tego względu, że na przykład, kurwa, bo ty często tak jesteś w stanie, Koryna wyjeżdża i jesteś w stanie siedzieć cały dzień w domu na przykład i czytać te historie, nie?
Weź siebie. <laughs>
Na przykład, nie wiem, okręt tutaj, albo ten się zabił. I no nie wiem, bo też lenistwo można różnie określać, nie?
No.
Ale no wiem, że ty jesteś w stanie tak przesiedzieć, nie?
Jestem w stanie nic nie robić.
I no
I no nawet fajnie mi z tym. Siebie, wiesz?
Nawet Poncz myślał, czy siebie nie dać, to chyba ja nie muszę nic mówić, skoro
No.
tak.
Poncz nawet myślał, żeby siebie dać.
Okej, następne pytanie. Wyobraźcie sobie, że coś się dzieje złego. Lecicie gdzieś sobie lecicie na wakacje i coś się dzieje i rozbijacie się na bezludnej wyspie.
Na Mars. O kurwa.
Aha, kto pierwszy ginie?
Wychodzicie z wody na plażę i po 5 ciepłej wody.
A z ciepłej wody?
No ale wpadł, samolot wpadł do ciepłej wody. Wychodzicie na plażę, po 5 minutach robicie się głodni. Kogo pierwszego zjadacie?
Teraz? <laughs> Kurwa.
To trzeba słabą jednostkę wyeliminować, która by nie pomagała w dalszym przetrwaniu, czyli jakiegoś lenia, czyli pączka.
Kogo masz? No tak.
Na wyspie, tak?
A ty, widzisz, ty masz takie spojrzenie, a ja patrzyłem na wartości odżywcze, nie?
No.
Na przykład jedna foka ma 100 tysięcy kalorii i miś polarny biały jest w stanie tydzień pociągnąć na jednej foce. Ja patrzę, że nasze małe statko na sakerze by pociągnęło najwięcej.
A z borsuka też możesz.
Aktualnie, bo jeszcze 2 tygodnie temu to bym był ja, ale teraz saker jest najbardziej kaloryczny.
To, Robur, kto by ci kokosy z drzewa ściągał?
Nowa żółta koszula w ekipie.
No właśnie, tu jest też problem.
Kurwa, do jaskini kto by ci wszedł, żeby coś znaleźć? No, widzisz, ja się wszędzie bym wepchał i co?
No.
Zginąłbyś.
Jakbyś odnalazł dużo motywacji do działania, to może jednak bym wybrał kogoś innego.
No dobra.
Jakbyś mi obiecał, że będziesz się starał przetrwać.
<laughs> Nie, no tak to nie da się. <laughs>
A ja bym opierdolił sam siebie, bo lubię się poświęcać.
O kurwa, bezludna wyspa.
Szybko.
<laughs> Masz owca.
Nie, to by było inaczej, szybko by... Nie, wiecie co by było pierwsze, co by zrobił? Zacząłby szukać kamienia na bezludnej wyspie, a wiecie dlaczego? Bo zacząłby robić toporek, potem z bambusa krzyż, potem na linkach by się, albo na gwoździach by się powiesił i by plakietkę jeszcze wyskrobał i jedźcie ze mnie, jedźcie ze mnie wszyscy.
Już jest! Już jest! A.
Jestem saker WK, kurwa. Męczennik. Nie wiem, czy to możemy puścić, ale tak.
Kto z was jako pierwszy wejdzie na towar?
Na pewno nie ja.
Ciężko powiedzieć.
Mam swój typ jeden. Dobra. Na 3-4, dawajcie.
Dobra.
Kogo masz? Ja też mam Robura.
Czemu ja?
No bo wydaje mi się, że staż masz najdłuższy i tak jak pierwszy zacząłeś trenować, to pierwszy zaczniesz brać towar.
No pokaż.
Po prostu, że już wiesz.
Ja uważam, że nikt. Saker <coughs> mówił kiedyś, że jak będzie miał 30 lat, spróbuje. Coś tam,
No ja
Strasznie
coś tam.
też tak mówiłem.
szybko przyszło te 3 dychy.
Coś tam, coś tam gadacie. Ja uważam, że tak można sobie gadać, ale nie będą mieli odwagi.
Ale to...
Tak, ale pytanie jest, kto zacznie pierwszy brać towar. Ja też biorę pod uwagę, że jak już by miał ktoś wchodzić, to właśnie, no, Robur mi się wydaje.
Jak już chcesz to Robur?
No, najbliżej.
Ja obstawiłem Sakera, bo...
Nie wiem.
Dla zdrowia po prostu.
No to Sakera bym dał, no.
Jak będzie miał 4 dychy, czy tam...
Szybciej się tkanki regenerują na różnych specyfikach, to mógłby wziąć.
4 dychy jakoś, no.
Natomiast Robur pierwszy będzie miał 4 dychy, stąd mój typ, bo jest najstarszy.
No właśnie.
Następne pytanie. Kto z was najwięcej pierdzi?
No, aktualnie, no to nie, w ogóle nie ma tematu.
No kurde. W sumie.
Nie ma tematu, tak?
Borsuk WK. Kurwa, naprawdę. On ma najbardziej inwazyjne ma te bąki, w sensie to, że teraz aktualnie pierdzi najbardziej, to jest jego forma, bo bywało, że na przykład częściej pierdział Robur albo ja, Ponczek w ogóle nie pierdzi, albo przynajmniej tego nie słychać.
Nawet nie aktualnie. Jadowite, no.
Nie, ja pierdzę, tylko nie słychać.
Ale co trzeba przyznać, że co on ma all time, taki współczynnik, to kurwa jadowitość tego.
Jadowite jak chuj są.
Jadowite ma tak bąki, jakby coś mu tam kisło, no albo jakby coś umierało tam w środku.
A ile razy Saker się... Saker, ile razy się zjebałeś, odkąd przyszliśmy na siłkę?
Od kilku lat.
Tu ani razu, z szacunku.
Dzięki.
Taki jestem.
Nie wiem, rycerz.
Ale <laughs> z 5 razy przyjebałem tam na prawo, no.
5.
A ja ani razu, ty?
Ja raz.
Co? Nie słuchałem.
To ile się spierdziłeś na siłowni dzisiaj razy?
Z 3 razy?
I to Robur.
Ale Robur jest 3 godziny. Nie no, nikt nie ma szans teraz ze mną.
Mało, mało dzisiaj.
Lećmy dalej.
No.
Czyja mama jest najbardziej atrakcyjna?
Bez zastanowienia mam jeden swój typ. <laughs> Na 3, 4? 3, 3, 4.
Znaczy ja już dałem.
<laughs>
<laughs> Nawet mojej matki nie widziałeś.
Moja mama... A ja widziałem raz.
<laughs> Ja nawet nie...
Moja mama wygląda młodziej, ja myślę,
Pozdrawiam.
Ja nic innego nie miałem w głowie poza panią Sandomierską, ale nie mam kartki Błażeja.
niż Malas. Tak?
Nie no, a dlaczego mama Pączka? Bo kurczę no. Sami wiecie, oglądacie nas często.
Smakował ci tort truskawkowy ostatnio bardzo, tak?
Tak, byłem na spotkaniu rodzinnym z Pawłem <laughs> w roli półojca. <laughs>
What are you doing, stepdad?
Patrz. Dobra, lecimy dalej.
Kto z was jest najprzystojniejszy?
Aktualnie. No kurwa, no kto trimuje, chociaż Saker też był u Barbera i trimował brodę. No ale chyba jest jeden przyjemniaczek w zespole, co?
Ja postawiłem na Sakera, bo ktoś, nie pamiętam kto, kiedyś tak powiedział, że Saker jest przystojny.
Kiedyś może tak.
Na siłowni Sławek w Czempionie.
Mówią wieki, mówią wieki.
Sławek w Czempionie.
Ale Robur, nie? Trimowana broda, itp., no najbardziej o siebie dba, no.
Aktualnie Robur najlepiej.
Ale jak się przystojność definiuje?
Masakra.
To chodzi o, nie wiem, o brodę tylko?
Atrakcyjny osobnik płci
To mit.
No
męskiej.
Musisz wziąć...
właśnie, ja atrakcyjny osobnik to ja dlatego dałem owcę, no bo właśnie nie trymuję brody, ale jako
Dajesz mnie? O kurwa.
Ale przystojność chyba oceniasz po twarzy.
sylwetka ogólnie. Jako Tak?
Twarz.
Chyba to jest twarz, no właśnie.
No to nie, jak twarz to nie.
To mnie wybieracie, kurwa?
To nie jest spontan.
Ale ty możesz zrobić zarost i wszystko, że wyglądasz korzystniej.
No.
I jesteś łysy, to też jest takie męskie,
Broda, genetyka do brody.
Jesteś takim drwalem trochę, Robciu, wiesz co jest.
że jesteś łysy.
My nie mamy genetyki do brody na przykład. I to już jest, to definiuje, że nie masz predyspozycji.
Za dużo nie wyrzeźbisz już.
No, nie masz predyspozycji do ryja. Dobra, lecimy dalej.
Kto z was jako pierwszy będzie miał dziecko?
A to pytanie było na Sylwestrze.
No, nie słuchałeś, Błażej, chociaż byłeś w chuj.
No Boże, ja nie było.
Ale chyba, no kurczę.
Ja nie wiem, czy ja będę miał.
Ponczek jest gotowy.
Ja jestem gotowy na dziecko, ale to nie oznacza, że ja
No, też tak mam.
On powiedział, że jest gotowy do bycia ojcem.
będę miał.
Tak.
Ja mogę mieć dziecko, nawet dwójkę mogę mieć.
Znaczy nie, Ponczek mówi, Pączka najmniej to rusza, mi się wydaje, by miał wyjebane.
Mogę mieć trójkę dzieci też.
Wyklułoby się i by chodziło i by Koryna ogarnęła, ma takie podejście.
Nie ma nic lepszego niż samodzielność dziecka.
Pieniądze masz do szkoły.
No, więc albo udaje, że go to nie przeraża.
To jest szczęście mieć dziecko. W ogóle mnie nie przeraża.
No no to dawaj
To wszystko jasne.
No i gitas.
na siebie i lecimy dalej, nie?
Ale ja nie jestem przekonany, że ja będę miał pierwsze dziecko.
A cała reszta z nas jesteśmy jebanymi egoistami i wolimy siłownię.
Pozdro. Pozdro. Ale nie no, kiedyś będzie fajnie pewnie.
No właśnie.
Taka ciekawostka dla młodszych. Inaczej już patrzę na to, jak miałem, nie wiem, 19 lat, a teraz jak mam 28, że troszeczkę ta tolerancja z wiekiem się zwiększa, bo już coraz więcej rzeczy próbujesz i zdaję sobie sprawę z tego, że nie wiem, że za 10 lat na przykład już tyle rzeczy spróbuję, że będę chciał tego już spróbować, bo te rzeczy ci się wyczerpują, których możesz próbować w życiu, nie?
Ale dziecko na końcu.
Więc no, wyższy level.
Spokojnie, niektórzy mogą w wieku 64 lat, więc easy.
No, nigdy nie jest za późno.
W sumie.
A, no właśnie.
Dla facetów, na szczęście, więc tu w naszym gronie easy.
No, bo dziewczyny mają gorzej, nie?
Kto z was ma najlepsze wymówki, by nie iść na trening? Nie najczęściej, tylko najlepsze.
Nie wiem, Ponczek?
Czy
Zwróćcie uwagę, że u owcy karta ponczek już jest tak wytarta, że jest podarta, bo po prostu tak często ją mieli.
ja potrafiłbym na pewno mieć dobre wymówki.
Ty, Robur, pokazujesz w ogóle?
No i nie zadaję się z
Ale nie mam jakoś.
On tak...
takimi ludźmi.
Ale... <laughs>
Jestem zdolny do wymówek, no ale teraz no to nie ma opcji, żebym miał jakieś wymówki. No. Ja mam na przykład, okej, możecie dać mnie, ale ja mam tak teraz, że już nie mogę mieć wymówki, bo umawiam się z Norbertem i po prostu pewnie by mi wpierdolił, jakbym nie był na treningu.
No, bo ty ciśniesz normalnie z treningami.
A jak tam martwy?
To następne pytanko, tak?
No.
Kto z was jako pierwszy się ożeni?
Nie wiadomo.
O! Ty wybierasz coś? U niego leżą te garki, tak mam wrażenie, od kilku rund.
Nie, poprzednia, co nie?
On się nie zadaje z takimi ludźmi.
A, Boże.
Dobra, jak i dziecko Ponczek pierwszy, no i to też będzie...
Ja nie mówię, że pierwsze dziecko, mówię, że nie miałbym nic przeciwko.
Bo, nie wiem, bo rodzina wymusi na tobie to. Nawet jak ty tego nie chcesz czy coś.
Tak sobie to wyobrażam teraz na szybkości.
Ja dałem Robura. Myślę, że jest gotów do poświęcenia najbardziej.
Ile Natalia ma lat teraz?
Ale to nie o to chodzi. Ja biorę pod uwagę...
21.
Ja biorę pod uwagę poświęcenie, że jest w stanie...
Ale Natalia ma 21 lat. Myślę, że bardzo jej się nie spieszy.
Umówmy się, no kurwa, no ty jesteś już z Koryną 7 lat?
Tak, bardzo, bardzo podoba mi się ten związek.
6? 7, ja... No. W sensie, że siedzimy z tymi dziewczynami i jeszcze się nie zaręczyliśmy, więc na bazie tego wnioskuję, że to musi być dla nas poświęcenie wielkie, żeby się oświadczyć.
Nie zaręczyliśmy się, no.
Po prostu. Żeby nam kurwa kapelusz z głowy nie spadł.
Ja mam coś takiego, że mógłbym bez ślubu być całe życie z jedną osobą.
Ja też.
Ja też.
No.
I właśnie tak, tylko że dla nas mamy takie podejście do rzeczywistości, że to nie robi dużej różnicy, ale na przykład dla Koryny, Kai, Natalii, Agaty to może być coś takiego, że to jest ten system, do którego warto jest się podporządkować, bo żaden człowiek nic lepszego nie wymyślił jeszcze i to jest taka fajna kwintesencja na przykład.
To jest taka formalność trochę, nie?
Tylko jedna kobieta na całe życie jest.
No tak, wiadomo.
Co? <laughs> Nie rozumiem.
Kto z was najczęściej się spóźnia do pracy?
Kurczę no, kilku jest liderów.
Chciałem tylko powiedzieć, że był czas, kiedy byłem zawsze pierwszy przez miesiąc albo więcej, ale straciłem sens życia.
No aktualnie chyba Pącz, ale...
Straciłem sens przychodzenia punktualnie, bo rozjebała nam się organizacja trochę.
Znaczy tak, Robur nie spóźniał się tak nigdy, bo on jest porannym człowiekiem moim zdaniem, a tak to jest rotacja między mną, Sakerem a Pączkiem w różnych okresach działania firmy.
No.
Tak bym dał.
Ale mi się kojarzy, że owca się najczęściej spóźnia. Tak długofalowo myśląc, nie że aktualnie.
Może ci się tak wydawać, ja raczej bym stawiał tak.
Raczej tak, no.
Nie jest dobrze się spóźniać.
Że są różne okresy na przykład.
O, Robur zmienił głos.
Chcesz mnie teraz
Tak.
A ty Poncz co dałeś?
pokarać, bo dzisiaj się spóźniłem.
Ja dałem siebie, bo ja nie chcę tutaj, wiesz, się kłócić o to kto.
Długofalowo myślę teraz.
Ostatnie pytanie. Kto z was jest najbardziej zjebany?
Teraz się zastanówmy definicję, co to jest bycie zjebanym, nie?
Pierdolę.
Ja daję pierwszą myśl, no i tyle.
Kto jest zjebaną osobą?
Ja daję pierwszą myśl.
Ja nie wiem,
Co to jest zjebana osoba? Nie, bo może chodzi, no bo zjebaństwo to jest jakieś odstępstwo od normy, czyli najmniej normalna osoba, tak?
kto może być. Czyli najwięcej rzeczy, w którym jest
To, czego nas nauczy...
odstąpiony od normy ktoś jest.
Tak, czyli to, co nas nauczyła szkoła i to jest punkt referencyjny.
Że tak ma być, tak życie ma wyglądać, tak człowiek ma robić, to kto najmniej się wpasowuje w te ramy.
Okej. No dobra, no to najmniej kto się wpasowuje, o to jest pytanie. No to ja mam, że albo Pączek, albo ja.
Ja mam albo ja, albo owca.
Może chodzi o jakieś inne zjebanie.
Ja nie mam wątpliwości.
Właśnie ciężko jest wybrać, jakie zjebanie.
A masz rozwinięcie, Błażej, zjebania?
Tak. Kto z was jest najbardziej zjebany?
No tu pierwsza myśl powinna być.
Okej, czyli jesteś zjebany, że mi tak to rozwinąłeś.
Co, co? A co?
No,
Co?
Rozwinięcie tego pytania to kto jest najbardziej
nie ma tu kartki z tobą.
Pączek.
zjebany?
No pierwsza myśl powinna być, kurwa, robicie.
Ale na pewno wszyscy jesteście.
No dobra, no. Każdy jest zjebany z nas
Jesteśmy.
Pączek zjebany jest.
trochę.
No weź, moja mama to obejrzy i że ja jestem zjebany, to urazisz ją.
Ale będzie się cieszyła, że jest atrakcyjna.
A twoja mama... Poczekaj. A twoja mama ogląda inne odcinki, na przykład na ekipie?
A twoja mama ogląda te odcinki?
Na przykład test pączków czy coś?
Czasem. Tak, ale no to no tak, powiedziała, że nie mogę tak robić.
Widziała? No to kurwa, no to na pewno się nie zdziwi, że dałem ciebie, nie?
No ja dam owca.
Ja czasami na treningu odpierdalam, śpiewam głupoty takie, że szok. Ja
Tak.
Zjebany jest.
się czuję trochę zjebany tak naprawdę.
Ale pytanie jest, kto jest najbardziej zjebany
No tak, że tańczę na odcinkach.
Tak.
z nas, Robert. Każdy z nas jest zjebany.
No.
Wszyscy jesteśmy zjebani.
Kurczę, no... No, serio.
To może pączek.
To może pączek.
Bądź wilkiem w świecie owiec, mawiają.
No to jak w końcu? Dobra.
Pączek.
Dam siebie.
No.
Jeżeli chodzi o myślenie, o działanie mózgu, no to owca najbardziej odbiega i często to ratuje naszą firmę, bo robimy rzeczy nieprzeciętne.
Zjebane.
Chociaż to, bo po mordzie nie z ten...
O, widzicie jaki zjeb?
Chociaż to mi powiedziałeś, nie?
<laughs>
<laughs> To
Jest koniec.
Dobra, zjebanego.
koniec. A kto waszym zdaniem jest najbardziej zjebany? Piszcie w komentarzu na dole. I nie zapomnijcie udostępnić ten film u znajomego.
No.
Najbardziej zjebany.
Ej! Ej, to właśnie to owca udaje zjeba, ale wejdźcie na kanał Warszawski Koks i tam można wygrać playaka.
Tak.
A jeszcze konkurs na
No.
No.
mityczne PS5.
Dajcie słupka.
No, chyba nie jesteście zjebani. Potraficie dać subskrypcję.